Inwestorzy często podejmują decyzję, wybierając wykonawcę przez pryzmat ceny, a nie do końca wiedzą, że właśnie ta niska cena generuje w przyszłości duży koszt po prostu remontów i tak dalej. Tutaj masz duże doświadczenie, więc też możesz przedstawić, jak to z Twojego doświadczenia wygląda.
Ja mogę powiedzieć tak, rocznie robimy około mniej więcej 100 budynków rocznie w budownictwie jednorodzinnym. Mogę spokojnie powiedzieć, że 40 budynków to są naprawy elewacji po firmach, które to wykonywały 2, 3, 4 lata temu, dlatego że te elewacje są popękane, odpadają tynki, to jest coś potwornego. I tak naprawdę klienta elewacja zamiast kosztować 80 tysięcy na przykład na wstępie, to on za nią płaci 60 tysięcy i teoretycznie wydaje się, że jest to oszczędność 20 tysięcy złotych. Natomiast to jest tak naprawdę pozorna tylko i wyłącznie oszczędność, dlatego że taka naprawa kosztuje kolejne na przykład 50-60 tysięcy złotych i zamiast klient zapłacić raz 80 tysięcy złotych, płaci to w dwóch ratach i kosztuje go to 150 tysięcy złotych.